Witajcie, kochani, w kolejnym Aturanosie w sobotę. Miałem dużą piszę taką opowieść wakacyjną. Miałem nie nagrywać semplu filmiku, ponieważ jak w lipcu mówiłem, robię sobie przerwę o nagrywania. Dzisiaj nie byłem, ponieważ no, węgiel i nie byłem na dzisiaj na siłowni, przyznam się, chciałem, i coś innego wyszło w planu, było bywać, bo musiałem pomóc tacie rzucić węgiel, tona i dlatego nie byłem. Mieliśmy jechać, jutro jedziemy, jutro może coś nagram na 15 minutowe, nie wiem, zobaczę, zaraz wracam, muszę coś zrobić. Już jestem i tak całe sobotę minęło. Miałem pierw zrobić taki jakieś klejone filmy, które robiłem wcześniej, taki Haturanośniak, i postanowiłem zrobić normalny, bez klejenia. I co? Jestem sam na razie. Dominika, jak widzieliście u niej kanale, poleciała do Lizbony, do Portugalii. Serdecznie zapraszam na niej kanał YouTube'u. Dominika Bieska, Dominika Bieska, jak ma ten. Tak się nazywa kanał. I tyle, nie? I gorąco miłego odpoczynku, miłego weekendów, weekendy, miłej soboty, miłej niedzieli. Gdzie ja będę następny weekend, sami dowiecie się. Może jutro coś nagram i zrobię, zmontuję na poniedziałek. Wiem, powtarzam, nie miało nie być filmu, jak mówią inni youtuberzy, to się nie da wytrzymać i tyle, nie? Jeszcze wszystkim dziękuję, że oglądacie i przybywa was na moim kanale, nie? I tyle. Trzymajcie się, miłej soboty i miłego weekendu. Trzymajcie się. Pa, pa.